Spotkanie z cyklu Razem dla Kujaw i Pomorza, tym razem w Sępólnie Krajeńskim. Głównymi jego tematami, tematami spotkania urzędników wojewody z gospodarzami były między innymi susza, A S F czy sytuacja na rynku trzody chlewnej.
Na początku roku rolnicy z powiatu sępoleńskiego, tucholskiego i bydgoskiego pikietowali przed urzędami między innymi w Tucholi. Zwracali uwagę na trudną sytuację na rynku trzody chlewnej, przede wszystkim niskie ceny w skupie.
Taka była cena, nawet pięć pięćdziesiąt, pięć sześćdziesiąt. Dzisiaj mamy cenę trzy sześćdziesiąt, trzy siedemdziesiąt, trzy osiemdziesiąt. Nie? To są, nawet nie pokrywa to kosztów produkcji rolnej.
Chcemy rozmawiać, to nie jest tak, że jak minister rolnictwa mówi, że zarzuca nam, że my wolimy protestować. Nie. Dlatego tutaj moja obecność dzisiaj, no bo po tych naszych protestach nic kompletnie się nie zmieniło. Ceny żywca wieprzowego troszeczkę tam drgnęły do góry, ale podejrzewam, że to jest bardziej spowodowane już deficytem tej, tej trzody chlewnej.
Przyszłość hodowli trzody chlewnej to jedno z wielu pytań pojawiających się na spotkaniach z cyklu Razem dla Kujaw i Pomorza.
Produkcja trzody chlewnej, mimo tego, że i tak bardzo spadła, jest na bardzo wysokim poziomie w porównaniu z innymi rejonami Polski, więc każde wahanie cen tutaj ma rzeczywiście ogromny wpływ na to, co dzieje się z naszymi rolnikami, ma to przełożenie na naszą gospodarkę. No my oczywiście nie rozwiążemy wszyst-, nie rozwiążemy wszystkich problemów, ale wiele możemy i robimy to i chcemy o tym dzisiaj z rolnikami porozmawiać.
Konkurować z dużymi producentami rolnicy mają między innymi poprzez jakość i niszowe produkty. To rozwiązanie dla małych i średnich przedsiębiorstw.
My proponujemy alternatywny chów, produkuje, proponujemy tradycyjne rasy, proponujemy tradycyjne formy żywienia, tucz bez G M O, e, utrzymywanie łańcucha od pola do stołu. To, co może docenić konsument. Konsument chce jakościowej wieprzowiny.
Ośrodki doradztwa rolniczego pomagają również znaleźć dodatkowe źródła dochodu. To między innymi przetwórstwo, handel detaliczny, zagroda edukacyjna czy gospodarstwo opiekuńcze, zwane zieloną opieką. W województwie kujawsko-pomorskim jest już około trzydziestu takich miejsc dla seniorów. Sępólno Krajeńskie, Katarzyna Ormanowska.